Siema.
Nie mogę, czekaj, bo mi się dupa spociła, poczekaj, daj mi chwilę.
Tak? Dobra, czekaj.
Idę sobie kurwa po wafla ryżowego.
Wracaj się, wracaj. No. Siema.
Elo.
Już się nie poci?
Poślij się.
No.
Musiałem się przejść.
Oglądasz mecz?
No.
I kto wygrywa?
Belgia. Nie wiem ile chyba jest trzy zero.
A komu kibicujesz?
No Belgii. To akurat. Wiadomo.
Okej. A ile masz lat?
piętnaście.
piętnaście? Nie masz piętnastu.
Fan. Dwa złote.
Czemu?
No bo wyglądasz na więcej.
Dron stulecho, co ty tu robisz X D.
Jakie dwa złote?
To nie, no jak na więcej to piętnaście dalej.
Co?
Jak na więcej wygląda, to dalej piętnaście jednak.
<laughs>
Tak. Co się tak cieszysz?
A jakaś taka radosna jestem.
Najebana, nie radosna.
Skończył się mecz Belgii. Belgia trzy zero.
O? Widzę.
Widzisz?
A ile ty masz lat?
Ja mam szesnaście.
Jesteś starsza ode mnie.
No, no.
<laughs> Najebana jesteś.
Nie jestem.
Masz oczy, jakbyś umiała karate.
Umiem karate.
Umiesz?
Umiem.
I byłby lepiej. Po wiaderku.
Nie.
Ty, a ty jesteś na fazie jakaś, naprawdę, to ty nie wiesz, co się dzieje wokół ciebie.
No nie jestem, cieszę się. Jak to nie wiem, widzę cię.
<laughs> Chyba nie w tym wymiarze. Wiesz.
No w tym wymiarze, w tym.
Czym się interesujesz?
Tobą. No. A ile masz wzrostu?
Dużo. Zgadnij.
Metr osiemdziesiąt.
Pięć.
Już mnie boli tutaj.
<laughs> Metr osiemdziesiąt pięć.
A skąd jesteś?
Z zachodniej Pomorskie.
Co ci jakaś lekcja tam leci w tle?
Nie, czemu? Mecz.
A, to jeszcze mecz trwa?
He?
To jeszcze trwa?
Nie, znaczy to jest ten um, wywiad. Pokazują Eriksena, jak se leży. Co ty robisz, ty?
Cieszę się, no.
Zakochałaś się, ja wiem. Czekaj, do powafla.
W tobie, no.
Zakochała się w mulacie. Polka za granicą. <laughs>
A gadasz z kolegami na Discordzie?
Gadam.
<clears throat> A śmieją się ze mnie?
E, nie, ja się bardziej śmieję z ciebie, bo e, e, siedzisz uśmiechnięta cały czas.
A ja pozytywna jestem dziewczyna.
<laughs> I zjarana chyba.
Nie.
No, ani trochę.
Nie.
Ani trochę. <laughs>
No nie jestem!
Bartkej.
Siedzisz na przymkniętych oczach.
trzysta złotych. trzysta na trzydzieści k trochę posiedzisz, a ja sobie wjeżdżam na pierwsze. Pozdro.
Co ty robisz?
O kur...
Mama. Co się stało?
Ile?
Co się stało?
Nic.
Co się stało? Co ci jest? Chłopaki... Chłopaki chyba mam dobry profil z lewej strony, więc spoglądam mecz.
<laughs> Nie ignoruj mnie.
Ale mam dobry profil chyba z lewej, podoba ci się.
Bardzo.
No bo się tak cieszysz ciągle, jak się odwracam. Mogę ci jeszcze drugi pokazać. Żeby nie było. Fajnie, co?
Fajnie, no.
No, wiedziałem. Co tam, jak tam? Powiedz. Powiedz o swoich przeżyciach życiowych.
Bardzo dobrze. Lepiej nie było. Ja się bardzo cieszę wynikiem meczu.
Jakim?
Yy, trzy zero.
No.
To dlatego tak się uśmiecham.
A kibicujesz Belgii?
Tak.
<laughs>
Mhm. Mhm. A ty kibicujesz?
Co?
A ty kibicujesz?
Tylko Polsce!
Dobra, ja idę, bo ja nie wiem, co ty robisz, ty, ty, kurwa, coś ci się we mnie nie, coś ci się we mnie ewidentnie nie podoba, kurwa.
Ba, wszystko mi się podoba.
Właśnie, coś jest kurwa nie tak i się śmiejesz ciągle.
Wszystko jest tak, tak, tak.
Cześć.
Pa. <laughs> Dziękuję za trzydzieści tysięcy! Ej, gość myślał, że jestem na jakiejś fazie, czajcie to. I dziękuję Bartki za trzysta złotych.
Nowak. trzy złote. Cześć Zyskosia, wypniesz tyleczek?
Nie! Ale dziękuję Bartki za trzysta złotych i Nowak za trzy złote. Jezu! Ale dzisiaj, nie, ja normalnie nie jestem zjarana. Ja zapisuję tą datę, widzowie. Normalnie data jest zapisywana. Nie no. Jest trzydzieści k, bo ja widzę na liczniku. I dziesięć koła na Instagramie, czajcie to? Bungee, wiem, że bungee. A mi nie przypominaj. Bungee dopiero będzie... O Jezu, woda spada. Special na trzydzieści koła będzie pod y, początek lipca, bo wtedy mam termin na bungee w Krakowie. Także ten. Nie jestem zjarana, zostawcie mnie. Który dzisiaj? dwunasty? Dobra, dwunasty.